Okej. Czas na prawdziwą eksplorację teraz tego miejsca. I zobaczymy, ile to w ogóle damage'u robi, no? Bo ja się boję, że będę żałować. To najgorsze jest to, że to ma damage fizyczny plus od świętych tych główien, nie? Święty damage nie jest jakiś najlepszy. I to jest najgorsze. 611. Inter 47. I can respect that. Nie będę miał poise'a w ogóle, żeby przebijać się przez takie małe ugryzienia. Gdzie? Ale bije solidnie, nie? Chociaż tyle. Nie wystraszyłem się. <laughs> Jak Gucio grasz, tylko miał dwa miecze. Ja na moim pierwszym przejściu grałem na dwa miecze. Uuu, dziedzictwo Gwiezdnej Plagi. To mi daje plus 5 siły. Jakbym chciał, ale nie. Mam wrażenie, że na normalnych runach, niezmodowanych, noszenie tych itemów na 5 statów to jest trochę marnotrawstwo talizmanów. Bo wbić 5 leveli to jest tam pal 6, nie? A jednak jak tracisz slot na talizman, który naprawdę czasem talizman potrafi zrobić robotę, to trochę już gorzej, nie? Iluzoryka ominąłem? Od drzwi w prawo? Serio? Tu jest iluzoryk? Poczekaj, cofniemy się. Ja nie wiem, o jakim iluzoryku mówimy. Ja tu zawsze leciałem do przodu. Na prawo od drzwi. Ja bez armora biegałem z Great Swordem, ja też. No, ale od których drzwi? Witch Doors. Tędy? Tutaj? Od razu jak się wchodzi czy wychodzi? Tu jest iluzoryk? Od tych pierwszych. I znów gra kurwa dużym mieczem. Ale tym jeszcze nie grałem. Tych drzwi tutaj? Tu? Czy tam drzwi? Na starcie budynku. Gdzie? I w prawo? Nigdy tu nie byłem. Ja nigdy tu nie byłem, nie wiedziałem o tym. Magiczny smar. O proszę. Nie myślałem, że jeszcze ten. Byłem? Ja tego nie kojarzę w ogóle. Właśnie chciałem powiedzieć, że nie myślałem, że czegoś nowego się dowiem jeszcze o ścianach iluzorycznych, bo ja tej nie pamiętam. Złoty item przy posągu? Chyba nie. To chodzi, chyba o ten ci chodzi, czy nie? Bo to nie jest item. <laughs> Od pierwszych drzwi po prawo, tak. To nie jest item, nie, to nie jest item. To jest do koopa. This is some co-op shit. Ała, ała, o kurwa, tu jest Revenant. To nie jest Revenant, on się jakoś inaczej nazywa, zablokowałem się na jakimś głównie. Zajebiście, teraz się zesrałeś, tak? Dobra, przeznaczona śmierć! Kurwiu! Mało to robi. <laughs> Za mało. Nie wejdziesz tu, nie? Ała, ała.
Ty. No jeszcze ty, tak? Chcesz też śmierć kurwa przeznaczoną. Ała, ała, ała. O, jeszcze ten z Noxu, kurwol. Ja pierdolę. Ech, chyba sobie to skipnę. Spróbuję przebiec po prostu koło tego. I zobaczyć, czy są tu jakieś itemy. O, nawet tam nie usiadłem, to jest które? Kościół kukułki? OP broń tylko typa. A czy nie, to jest po prostu chujowy przeciwnik. Ja z tymi kurwiami ośmioręcznymi nigdy nie potrafiłem walczyć. Bo jest zjebane po prostu, nie? Ten przeciwnik sam w sobie.
Lord Smasher 23. Dobranoc Państwu, uśmiech, do zobaczenia w piątek, uśmiech kstrem 1K.
O! <laughs> Smasher. HP masz mało. Właśnie chciałem powiedzieć, że chyba będę musiał w HP zainwestować. Bo tu mi jednym pierdolnięciem zabierają połowę HP. I każdy mobek, czy to był kurwa krewetka, czy to był ten frajer wielki, tracę połowę HP na jeden atak. I plus mam armor z pizdy, nie? Więc ciężko to w ogóle armorem nazwać. Pierdalaj, krewetko. Daj mi ten item. Ty, złoty chuj, ała! <laughs> No nie mogę! Jak ja tu przebiegłem? Aha, no nie polowałem ich w ogóle. Masz szaty do spania. Mam szaty do spania, ale one są cięższe, nie? Deathbed Companion. Teoretycznie mógłbym je założyć. Ale tak, ta jest ładniejsza. Aha, to są do spania. Ja myślałem, że o Fii mówisz. To tak, to są szaty do spania. Ja też w takich śpię. Zawsze. Wygodnie jest. Przewiewnie. Jaja się nie pocą. <laughs> Daj mi moje runy. Jakbym po moje runy nie próbował 3 razy podejść, ja pierdolę, to bym może nie umarł tyle razy. Czy on się zmieści? Ojej! Oj, on jeszcze włączył buffa sobie. Daj item. Zagubione, popiołe, chujne. O, halo! Czy ktoś tu zejdzie za mną, czy nie? Jestem tu z... O! No tego to się kurwa nie spodziewałem. Nothing personal, kid. Ten tam rzuca jakimiś kamieniami, dobra, chuj w niego, nie? <gasps> Żuczek mi zniknął! Trzeba zrobić reset. No nie trafiłem! Masz tu kurwiu, przeznaczoną śmierć! Jebany szczurze! Dobra, żuczek zniknął. Wychodzimy z gry i wchodzimy jeszcze raz. Ściana była? Gdzie ściana była? A, ścina, okej. Myślałem, że literówkę zrobiłeś, a to ja specjalnie źle przeczytałem. Roluj się powoli, ja śpię na golasa. <laughs> No to dobrze. Dobrze, dobrze. Fajne AOE zmniejsza HP. A czy ja wiem, że to jest dobre... Gdzie jest ten żuczek? Że to jest dobre PvP, nie? Że <laughs> ty można naprawdę się naspamować. Wachlarz sztyletu. I to fajnie działa, ale w PvE nie wiem, czy znajdę dużo na to Zobaczymy, jak to na bossach się będzie sprawdzać. Pewnie chujowo. Na jakichś wolnych bossach być może, ale na szybkich coś czuję, że nie. Dobra, tam już zabiłem wszystko, teoretycznie mogę się tepnąć od razu do sali, nie? Nie sali. Sala? Nie sala. Czy to sala? Tak, tutaj dobrze. I tak, tu już chyba kojarzę mniej więcej te ściany niewidzialne. Mam nadzieję, że te pamiętam jeszcze. Jeśli boss ma dużo HP, to git powinno działać. Tylko że to też nie działa w nieskończoność, nie? To jak zabiorę mu chyba, to się skończy w pewnym momencie. Tam, gdzie jest karyjski set, prawda? Tam, gdzie jest karyjski set. Nie poszedłem tam w prawo, nie? Cofniemy się jeszcze, cofniemy się jeszcze. I will be back.
G0 G022, baby it's gonna crazy, jestem na jakimś dworze w Outlast i widzę duchy, mamo, boję się X D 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 D.
<laughs> D, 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 D. Siema, Jojo. Dwójeczkę. Jeszcze mogę iść na dół, nie? Bo tam na dole jeszcze tam dziewica jest, te sprawy. Znaczy zazwyczaj tam jest dziewica. Właśnie, jakby nawet chciał się dziewicą dostać do wulkanu Manor, to nie mam opcji. Chyba że bardzo dziwnym trafem będzie tam akurat dziewica, ale to byłoby aż dziwne. Że akurat ta jedna konkretna dziewica Dobra, zabiję. Ach, kamień wulkaniczny. O, a mogę tu wskoczyć? Ja nigdy tak nie próbowałem, ale kusi mnie. Okej, ale nie, spadnij najpierw na to, o. Da się, spoko. W pogrobnie była jedna, chyba tak. <laughs> Chyba już co najmniej ze dwie mieliśmy, ale nie, chyba nie będę się łapać. Pójdziemy do ten, do... Chociaż nie, bo jak tamto miejsce mnie dziewica zabiera, to jest specjalne miejsce, gdzie tylko ona zabiera, nie? I tam jest boss, więc... Ha, kurwa. Ale naprawdę nie chce mi się kampić na każdą jebaną dziewicę w grze. Tylko po to, żeby sprawdzić, czy akurat ta jedna mnie zabierze do wulkanicznego dworu. Bo nie da się chyba do tego miejsca, gdzie ona zabiera konkretnie, nie? Dojść pieszo. Da się z niego wyjść pieszo, ale z dojściem chyba jest gorzej. I co tu mamy? Kurwa, małą krewetkę. Daj się zabić. To tej krewetce? Nie, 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 to musi być złapanie. Konkretnie złapanie przez dziewicę. Pomoc władcy. Lord's Help, tak? Czyli śmietnik. Pęknięty kryształ, o proszę. Będę mógł sobie ten skraftować. Jak to się nazywa? Kryształowe strzałki. Tam jest niebieski item? Niebieski. Nie, białe. Kurwa. Jak widzę białe, to mam takie, pewnie śmietnik jakiś. Okej, czyli cofka z powrotem do sali szkolnej? Chyba nie. Chyba nie. Ja coś wróciłem tutaj. I jeszcze wcześniej sala debat. O czwartej wstanę i 4 godziny 30 minut pogram w Elden Ringa. Można i tak. To też nie jest tutaj. Kościół Kukułki? Ja nigdy nie wiem, gdzie jest co. <laughs> Da się tam normalnie dojść? Jak? Jak tam się dochodzi normalnie? Dobra, czyli jeszcze to miejsce, gdzie po prawej, tam gdzie jest setkaryjskiego frajera zazwyczaj, bo tam będzie 5 itemów, nie? Gdzie to jest dalej? Aha, bo ja tam w dół skoczyłem i dlatego całkowicie tą prawą stronę ominąłem, nie? Przed Godskinem w tym kościele można zeskoczyć? O proszę. To nie wiedziałem, to dobrze wiedzieć, spróbujemy tego w takim razie, bo no mówię, nie widzi mi się... O kurwa, wielki ptak. Dać łapać specjalnie każdej jebanej dziewicy, jaką złapam, spotkam. Urumi, ała, i kopnięcie. Uumi. Aj, jebda. Gdzie ja spadłem? <laughs> Nieistotne, idziemy dalej. Nawet po te 7 koła nie wracam. Uumi, tak. Nie chcę dać się złapać dziewicy, kurwa, no nie. Za dużo ich jest. Too many. Skąd ja chcę? Stąd? Stąd, dobra. Już tak w lewo już obcykane. Teraz idziemy w górę. W górę. No przeżył. Ała! Myślę, że ten atak zasłużył na... Ała! Zasłużył na przeznaczoną śmierć. Dobra. A... Wszystko na one shota. Kocham, kocham wielkie bronie. Piękne. Moje ulubione. Kamień trójka. Uuu. Jedynki, dwójki, trójki, czwórki, piątki, szóstki. Interesting. Teraz możemy w sumie ten, jak znajdę jakąś inną broń pod siłę i wiarę, to możemy sobie inną broń wzmocnić. Gdzie jest ta niewidzialna ściana? Ja zawsze zapominam. Tu? Tu. O! O, tym razem nie zapomniałem. Dobra, trzeba uważać, bo tu będą słoiki, nie? Mnie chciały napaść. Gagri, gagri. Garść wybuchowych skurwieli. A, tam jest jeszcze item? Płomienne uderzenie. Płonące, przepraszam. Okej, i duszki. Synek, podaj piwerko. Nie mam. Mamo. Dobra, ja boję się, że zamiast tych dzbanków będzie coś pojebanego. Okej, to jest git. Okej, dobra, myślałem, że to jest kot przez chwilę. Oj, oj! Aha, to jest to gówno. Wszystko pada na strzała. Kocham to. A ten się staggeruje szybko zawsze. No to i jebnie. I... O, jeszcze ty! Od ciebie to nie zauważyłem. Dobra, jak się stąd wychodziło, to powinny być drzwi, nie? Tyle? Coś tu jeszcze jest? Tu nie byłeś nigdy? No co ty gadasz? Co ty pierdolisz? No tu już nic nie ma, nie? Przed bossem. Kostur... A, czekaj. A nie, dobrze. Kostur Azura? Tutaj? Muszę kiedyś zagrać buildem pod duże bronie? Musisz. <laughs> To jest najlepsze buildy na świecie. Nie wyszło. Ode mnie? Ale to dalej jest ten kostur. Tam ten teges, nie? Tam głęboko dalej. Mamy już po 10, ale może zrobimy jeszcze tutaj ten...
Tą akademię chociaż.
Deweluch, siema czat, siema Pawełek. I co tam?
Demelu.
Znalazłeś już sobie jakąś pannicę czy dalej w te komputery grasz?
Dobrze.
Taki ładny chłopaczek. Dziewuchy mórz.
<laughs> Muszą się za tobą uganiać. Tak jest, dokładnie. Nie, nie, nie tato. Znaczy nie wujek, nie babcia, nie wiem jak ten. Nie mam pannicy ciągle. Żadna nie jest na tyle pojebana. Szaki są useless, już tego <laughs> nie kupię. Jak jestem w takim humorze jak teraz, to ciężko, ciężko. Jakbym był jakoś skupiony. Czasem to działa dość dobrze, jak jestem na czymś skupiony, nie? Bo mnie po prostu wyprowadza z równowagi. To mnie useless, bo Remczek na czat patrzy, tak. W momencie, kiedy patrzę na czat, to całkowicie odpada, nie? Ile to waży? To jest ładne. 5,1. Okej. Oj, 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 nie. Tak to ja się nie bawię. Niebieskie. O, kolejny item z seta zdeformowanego smoka. Dobra. Ojej, ja tu spadłem? Ja tu nie chciałem. Ale dobra, jak już tu jestem, to niech będzie. O kurwa. Albinauryk. Typowy albinauryk. Koślawa tarcza. Ojoj, ojoj, halo.
Why you bully me?
Why you bully me? Dobra. Zobaczymy też się z lore, jak ktoś jebnie straszakiem. Myślę, że na lore rana... <laughs> Na tym. To nie jest lore generalnie, tak od razu przypomnę jeszcze, to jest ogólnie z wiedzy o Elden Ringu. To nie będzie sam lore. Chyba zróbmy najpierw sam tutaj parter, że tak powiem. Sprawdźmy. Tam kurwa jest mrówka znowu. To będzie ogólnie wiedza z Elden Ringa, nie sam lore. Będą itemy, będą inne rzeczy i tak dalej. Przydam <laughs> materiał do nauki. Obejrzyjcie wszystkie moje runy w Elden Ringu i nie moje też najlepiej. I najlepiej sami też przejście wielokrotnie Elden Ringa, to może większość będziecie znali. Znaczy ja strzelam, że większość odpowiedzi większość ludzi będzie znała. Tak strzelam. Bo zakładam, że my mamy pewnie wszyscy wiedzę mniej więcej podobną i damy radę. Niektóre pytania mówię, ja sam jak układałem, to sobie czytałem powiedzmy jakąś tam informację i niektóre rzeczy mnie samego zdziwiły, bo nie wiedziałem. Szczególnie jedna rzecz. Nazwa własna pewna, której nie znałem dotąd. Czy są o Guganku rzeczy? Chyba nie. Ale to mówię teraz, być może jednak kłamię. Nie skacz Paweł tyle. <laughs> Ja lubię skakać, nie? No, czasem tu jest dziewica, tym razem jej nie ma. Co tu tak kurwa, wiewiórka? O nie, no już obudziła się, tak? Wypierdalaj. Święta włócznia Mogłynów! Nie używałem tego nigdy. A podobno to jest dobre na mogę, nie? Nie na mogę, na malenie. Na malenie. <laughs> Najlepsza broń in-game. Ja tego nigdy w życiu nie miałem nawet w rękach. To jest pod wiarę? Czy nie? Gdzie to jest? Mistycyzm, o kurwa. No to nie, pod mistycyzm nie pójdę na pewno. Szkoda. Kiedy indziej. Kiedy indziej. Widelec, tak. <clears throat> To jest widelec. A propos widelców. Ach, jestem kurwa głodny.
Oj, zahaczyłem niechcący jakiegoś śmiecia, który chciał mnie zajebać. Uwielbiam atak z dobiegu z wielkich broni, z ogromnych broni. To jest tak satysfakcjonujące, jak on jeszcze tak przez kawałeczek czasu tak ciągnie po ziemi tą broń. Jest takie... Czuć po prostu moc w tym, ała, pierdolnięciu. Hało, hało, hało. Komarze, ja myślę, że to jest twój czas. Tak się traktuje komary. <laughs> Przeznaczona kurwa śmierć. O, dogo. Bardziej się tego psa boję niż tego giganta. Kolejny, a to inny, halo? No wyjeb się w końcu. Griduję. Dobra, już nie będę mu... Nie trafiłem. <laughs> Wypierdolił się z balkonu. Spadł z trzeciego piętra. Halo, magik. Czym się skacze? Bliźniacza zbroja. Miecz Maliketa, kurwa, szedłem dosłownie na 10 minut od takiej zmiany. Ten miecz dropnął już wczoraj, nie? Więc na dzisiaj planowaliśmy mniej więcej właśnie zrobić respek i zacząć go używać. Następny run, only roll run z inkantacją kozy, która roluje. Nie, to jest za trudne. To jest za trudne, ja bym dostał kurwicę. Ja widziałem taki run na YouTubie. Ajaj. I nie chciałbym w to grać, szczerze mówiąc. <laughs> Surprise. Przydałoby się mieć inną broń. O nie! Myślałem, że już skończył. A, dobra. Pierwsza kontra i teraz będzie już łatwiej. Czy będzie run pod bleed z widelcem? Widelec się dość późno dostaje. Za co jest widelec? Za Moga, nie? Za zabicie Moga. Więc to jest endgame. To jedyny sposób, żeby to miało sens, taki run, to jakbym grał nim od początku. Możemy zrobić konkretnie run pod mistycyzm na przykład, nie? Jakbym, nie wiem, pograł jakimiś typowymi takimi, jak jest taka broń do pchnięć pod mistycyzm, możemy reduwią się pobawić i tak dalej, nie? I tak powiedzmy co jakiś czas, jak znajdę ciekawsze bronie pod mistycyzm, to zmieniać je. Quest Ware. Oho! <laughs> Zabicie Moga na low levelu. Teoretycznie no Mog dropi runę, nie? Wielką, więc mógłby być moim jednym z dwóch. Jednym z dwóch, a tylko musiałbym Radahna zabić. Bo żeby zrobić questline Wary, trzeba mieć z tego, co się dowiedziałem, jakąkolwiek wielką runę. Niekoniecznie trzeba Godrika zabijać. Dobra. To miejsce zazwyczaj jest chujowe. Ale tym razem będzie git chyba, co? Złoty miecz trolla. Nawet nie chcę go zabijać. O kurwa, ciebie to się nie spodziewałem. Tu jest dużo skakania po dachach.
Karwasze podróżnika, okej. Wydaje mi się, że to miejsce, póki co przynajmniej, żebym nie wykrakał, jest bardziej przyjazne niż normalnie. Dobra, najpierw pójdziemy w tę stronę. Ten skok czasem mi nie wychodzi. Okej. Bo on zawsze jest bardzo bliski. Okej, jest rycerz z Leyndell. Najpierw to. Pierwszy raz widzę te miejsca. <laughs> Weźmie pan Reduwie, drugi sztylet do Blit i szybciutko Blit nabijasz i masz widelec. Teoretycznie brzmi to jak plan, szczerze mówiąc. Ja tu nie chciałem przyjść, nie? Bo stąd bym przyszedł stamtąd. Kurwa. No dobra, bo tu jest chyba normalnie krabik ten, nie? I tak się będziemy musieli wrócić, bo to... Kto to chciało mnie zabić? Halo? Przepraszam? Rycerz jakiś. A teraz zamiast niego jest ptaszek. Kolejna broń pod wiarę. A, hehehe. Co to robią kurwa zwierzęta? Znaczy okej, jeszcze ptaki to dobre, nie? Ale kozy? Halo? Respekt. Nie, ta broń nawet musiałbym respekta chyba robić, nie? Bo ona jest... Skaluje się z wiarą. Trochę więcej tego, zręczności, trochę więcej wiary. Ale to jest totalnie OP i zajebiste. Już nie mam kamieni nawet, nie? Ja wykorzystałem wszystkie moje kamienie. No, bym na +2 co najwyżej zrobił, bo nie mam trójki. A tą broń, co mam teraz, jest już na +5. To hit cię leczy. Nie co hit chyba, nie? To hit z tego specjalnego ataku, albo to zabicie. Widelca dostałem, tak, dostałem widelca. Dobra, pójdziemy tu, a jeszcze się cofniemy kiedy indziej chyba. Żeby pójść tą drugą drogą po dachach. Tam jest legendarny item. Legendary. <laughs> Co to kurwa było? <laughs> Zróbcie jakiegoś shota, bo ja nie wiem. Popór go... Ile itemów nagle? Halo? <laughs> Co tam spadło? Nie wiem, ale to było kurewsko śmieszne. Wygląda jak jakiś wielki kurwa ptak. Czy to ptak? Czy to samolot? Nie, to chuj wie co. Dobra, wejdziemy tędy. I tak, tu jest zazwyczaj zapasowy klucz dla topca, nie? Gdzieś w tych okolicach. Kamień trójeczka. Rararirarirara. Nie miał szans tego przeżyć, chłop, nie? Ała. Dobra. Spokojnie. Teraz tu jestem bezpieczniejszy niż zazwyczaj, bo tu są inne moby. Nie będzie kolesia z jebaną kuszą, który mnie one-shotuje w jednym kombosie. One-shotuje w trzech strzałach, który zazwyczaj jest tam. Ale teraz jest tam niebieska kulka, która będzie mnie napierdalać prądem. Na razie wyjdźmy tu. Czy coś tu jest jeszcze? Czy to jest kolejny krabik? A czy byłby, czy to nie? O, to byłby chyba krabik, nie?
Z koroną królów. Ozdobny prosty miecz. O, to jest ta broń, z której ja myślałem, że my zaczęliśmy. A my zaczęliśmy tą bronią. Myślałem, że mamy to, że z tym zaczęliśmy grę. Bo jakbyśmy z tym zaczęli, to by było fajne. To jest podwójna broń, która na dzień dobry ma fajne ataki dość. Ten moveset mi się z jakiegoś powodu podoba. Ma buffa na broń, którego nie mogę włączyć, bo nie mam statystyk najwyraźniej. No i ten. A dostaliśmy kurwa to. Śmietnik. Estok szlachcica. Masz na Discordzie shota od ADR, dobra, czekaj. Gdzieś ty to wrzucił? A tutaj spadek gargulca. To był gargulec, tak? Legendary. <laughs> Co? To był ptak! Nie widzicie, bo jest kurwa za moją mordą, czekaj. Schowam się. To był ptak! O! Widać jego tutaj stópki? <laughs> Kurwa. Ej. Co to kurwa było? Piękne. Beautiful. Jest piękne. Kiedy Remcz Pog? Right now. Dużo Arthasa z Shadowlandsów tam jest. Jeden pies, gargulec, ptak. Ważne, że zrobiłeś shota i to dziękuję. Dobra, idziemy zobaczyć, co z tą kulką. No trzeba od niej spierdalać, nie? Dobra. O, a, u. Dobrze. Myślałem, że nie zniknie. Szkoda, że to nie był ptak z pałacu Moga, to by chociaż dużo rundał. Odłamek ludzkiej kości. Wow. Wow. Super. Świetny lód. Na pewno się bardzo przyda. Więc teoretycznie już zmęczyłem to miejsce. Tam jeszcze jest jeden dach do ogarnięcia, na którego nie poszedłem. A tu wracamy dosłownie do tego miejsca, w którym wchodziliśmy do całego zamku. Więc z powrotem do sali szkolnej. Teleportuję się tu po raz trzeci i ciągle nie pamiętam, czy to jest to miejsce, czy jeszcze nie. To nie jest to miejsce. Ja chcę być. Gdzie chcę być? W sali debat? Kurwa. Tam, gdzie był Radagon. Renale w sumie w tym debat, okej. I tak zapomnę do kolejnego rana, bądźmy szczerzy, nie? Sala debat, sala szkolna, sala wszystkiego. Dobra. Tu pan sobie niech sobie stoi pięknie. On już celuje do mnie? Nie. Ała? Jeszcze nie dostałem, a już mówię ała. Każdy tak robi, prawda? Że jeszcze się nie dostanie. A, jeszcze tam, po drugiej stronie. Aż oplułem monitor. Jeszcze tam po drugiej stronie. O nie, tam gdzie są te dziwne rzeczy. Trzeba pozabijać. Tam od strony skrótu, tam gdzie jest, tam skąd kula spada. Już 10, a wstałem o 15, a widzisz, ale ty dzisiaj byłeś na ślubie, nie? To masz prawo spać długo, że tak powiem. Ty chyba z przyzwyczajenia, że jak? Że boli? <laughs> To tak zawsze mówiłem. Wiem, że wiele osób tak ma, że mówi ała jeszcze zanim w ogóle nawet nic nie boli albo cokolwiek. Na pewno nie jestem jedyny. I'm not the only one. Siup. Tam jest kurwa dach, na który ja muszę się dostać, ale to naokoło. Czasem mi się zdarza, no właśnie. Tu skoczyć, ale ała. <laughs> Ach, ale pójść w lewo teraz. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Bo tam poszliśmy w prawo, tam w sumie nic nie znalazłem. Tu. Rycerz kurwa z Leyndell. Wypierdalaj. O, ja się boję tutaj rolować, bo tu jest ciasno. Okej. Piękne są te hity. I like it. Uuu, spadniesz, jak ci dam backstaba? O nie, bo ja ją na ziemię rzuciłem. Ale 1600 damage z backstaba? Come on. Xremchak, dlaczego mówisz sam do siebie, stary? Na tym polega streamowanie. Nie wiem, czy zauważyłeś. Że siedzi człowiek przed komputerem bardzo często? Znaczy nie zawsze, ale bardzo często. I mówi sam do siebie. Tak to zazwyczaj wygląda. Jeśli myślisz, że jest inaczej, to muszę rozbić twoją niewidzialną bańkę. <laughs> Nie istniejemy, halo, nie. Nie ostrzegał mnie przed tym mój psycholog. Mówił, że jak to się zacznie dziać, to muszę do niego przyjść znowu. I brzmi bardzo samotnie. No tak to działa. Dlatego to jest dla mnie idealne. Zdarza mi się mówić do samego siebie, żeby analizować swoje ruchy chociażby w lidze. Znaczy ja czasem jak poza streamem, to mówię sam do siebie w myślach na przykład, nie? Dobra, to zazwyczaj jest kusza, chyba pod inta. Rytualnej tarczy. To jest dobry talizman bardzo. Szkoda, że nie mam więcej slotów. On zwiększa obronę przy maksymalnych punktach życia mniej więcej o 30%, jak masz pełne HP, więc zamiast, nie wiem, za stówę dostaniesz tylko 70 damage'u, więc to jest mega, mega good shit. I ten dach, który widziałem z dołu, to jest ten po mojej prawej, ale czy tu po bokach nic nie ma już? Nie pamiętam. Nie. Dobra. <laughs> Złoty run jeden, okej. Wydaje mi się, że w tym miejscu już wszystko. Jeszcze się cofniemy do sali debat. Pamiętam, teraz jeszcze. I pójdziemy tam, gdzie jest skrót. Bo tam na górze są chyba dwie czapki, jakieś tam inne rzeczy. Więc tam jeszcze może być coś fajnego. Boost do... Nie, boost do defa, tak. Do siły też było, tak. A czy mam ten czerwonej plagi, tak? Gwiezdnej plagi. Ten radanowy, Scalit. Mówię sam do siebie, bo zawsze, bo jak nie ma z kim <laughs> gadać, to gadaj z sobą. Nie, jak nie streamowałem ani nic i na przykład byłem sam w domu przez jakiś czas, ja potrafiłem przez 2 tygodnie się do nikogo mordą nie odzywać, nie? W sensie ustami. Mogłem pisać z ludźmi, ale do nikogo nic nie mówiłem, no bo po co? Rozmawiałem z psem, a to prawda. Do psa czasem... Pies mnie czasem lepiej rozumie niż człowiek. Okej, ewakuacja. Czy po drodze tutaj do tego skrótu jest jakiś item? Nie ma. Nie ma żadnego itema. Okej, to otworzę skrót chociaż. Ja z kotami, a z psem gadam dużo, o widzisz. O, złoty porządek. O, wow, dostałem buta na plecy czy nogę, a tu jest item, okej. Siup, siup.
Mogę tu skrót otworzyć. Kurwa, on przez ścianę bije. Halo! Życzcie mi, żebym nie dachował? A bo ty mówisz, że autem jeździłeś, tak? Jo pierdolę. Interesujący jest ten koleś wielki. Ała, no i zajebał mi przez ścianę, rzeczywiście. Okej, ten gigant ma więcej HP. Możesz też spaść? Chyba nie. Okej, ale niewiele mu HP zostało. Okej. Te kontry w serduszko są dla nich devastating. O. Ej, tu powinna czapka z niego któregoś polecieć. Plus jedna jest tu dalej chyba, o tutaj. Ale wkurwia tym, co strzela, no. I kusza czarnego krepusa, czarnego klucza krepusa, okej. I tyle. I w tym momencie chyba zmęczyłem już całą Raya Lucarię, jeśli się nie mylę, prawda? Przypomina mi to giganta z DS3, który w drugiej lokacji z łuku napierdalał. A, no trochę tak. Bez kitu. Nie pomyślałem o tym nigdy. Więc zakończymy grę na dzisiaj, siedząc przy naszym ulubionym psie, the best doggo in the world.
I am shattering so the earth.
A jeszcze <clears throat> możemy mu oddać jakieś tam książki, nie?
You are free if you find unless in which case
O Boże, moje gardło. A właśnie, on ma jeszcze swoje. Ogon, tygla. Daj modlitewnik.
oh heresy all.
I co mu się odblokuje teraz? Nie magii. Fortyfikacja na prąd i dysk światła. Trochę kurwa śmietnik bym powiedział. No dobra.